Cześć, w tym odcinku pokażę Wam, jak rozwiązać zadanie numer cztery z matury z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Zapraszam do oglądania. W pliku liczby T X T zapisano pięćset liczb całkowitych dodatnich, po jednej w każdym wierszu. Każda liczba jest z zakresu od jeden do stu tysięcy. Napisz program dający odpowiedzi do poniższych zadań. Zapisz uzyskane odpowiedzi w pliku wyniki cztery T X T, poprzedzając każdą z nich numerem odpowiedniego zadania. Plik przykład zawiera przykładowe dane spełniające warunki zadania. Odpowiedzi dla danych z tego pliku są podane pod treściami zadań. No dobrze, mam przygotowane podstawowe rzeczy. Teraz będę chciał otworzyć plik, w związku z czym przechodzimy sobie. Mamy jakąś tablicę n-elementową. Będzie nam potrzebna zmienna jeszcze z, następnie ifstream, następnie while, różne wej od end of file, oczywiście dwa nawiasy. I teraz w tej pętli odczytujemy z wejścia na naszą tablicę i zwiększamy z o jeden. No i teraz wyświetlmy, czyli pętla i wyświetlamy sobie każdą komórkę i dajemy sobie endline'a. Mamy, siódemeczka jest na końcu, zobaczmy, jak tu jest, tu jest siódemeczka na końcu, na początku jeszcze sobie zobaczmy, no i zgadza się. No to przejdźmy teraz do właściwego zadania. Podaj, ile z podanych liczb jest potęgami liczby trzy, czyli liczbami w postaci zero równa się trzy do zerowej, trzy do pierwszej, trzy do drugiej i tak dalej. Tu sobie komentuję i wstawiam sobie zadanie cztery kropka jeden. No i mój sposób na to zadanie jest taki, że sobie stworzę tablicę, w której będę miał potęgi liczby trzy, a, i następnie porównam sobie z tym, co mam w pliku. Ponieważ autor nam napisał, że liczby są do stu tysięcy, no to nie będzie ich tak dużo, bo no te wartości będą rosły szybko, w związku z czym tak dużo ich nie będzie. A zatem zrobię sobie jakiegoś fora od zera do dwudziestu. Przypuszczam, że będzie ich około dwadzieścia. I następnie do tablicy potęgi od i będę umieszczał właśnie sobie te wartości. Skorzystam tutaj z funkcji P O W, czyli mam trzy do itowej, czyli na początek będzie trzy do zerowej. Oczywiście muszę sobie zadeklarować tutaj, e, tą tablicę, więc potęgi na przykład dwudziestoelementową, tutaj sobie oczywiście zamienię na dwadzieścia, bo miało być dwadzieścia. No dobra, no to dajmy to, żeby komputer zapełnił, ale jeżeli P O W, no to słuchajcie, musimy dodać bibliotekę. No i tutaj biblioteka oczywiście cmath. Nic nie zobaczymy ciekawego, bo komputer teraz wpisał do tablicy. No to wyświetlmy.
Jak widzicie, rośnie to bardzo szybko, a nie możemy przekroczyć stu tysięcy, czyli tutaj jedenastka w zasadzie wysta- wystarczy nam. A zatem zmodyfikujmy teraz to. Popatrzcie, jeżeli damy dwanaście, no to tutaj jest za dużo, prawda? Bo już jest sto siedemdziesiąt siedem tysięcy, w związku z czym jedenaście mamy tych potęg i taką tablicę zostawiam. Natomiast to mi teraz jest niepotrzebne, więc wykomentuję sobie. Będę teraz chciał obliczyć te potęgi, w związku z czym zmienna ile potęg na poziomie zero. Tutaj sobie będę przepatrywał wszystkie liczby z pliku, czyli wezmę sobie fora od jeden do n i będę się pytał, czy jest po prostu ta liczba w pliku, czy jest potęgą. I tutaj sobie zrobię taką funkcję, jeśli czy potęga, i ona będzie miała dwa argumenty. Wrzucę tu moją całą tablicę potęgi oraz będę wrzucał poszczególny argument, poszczególny element tej tabelki. I jeśli to jest potęga, no to ile potęg plus plus. Tu oczywiście sobie wyświetlę, ile potęg, ale teraz trzeba zrobić funkcję czy potęga. A zatem przejdźmy sobie przed int maina i zróbmy ją. Jak powiedziałem wcześniej, ona będzie potrzebowała dwa argumenty. Będzie typu boolowska, bo będziemy zwracać return albo true, więc czy potęga. I wpadają nam po pierwsze tablica int potęgi. Cała tablica nam tutaj wpada i wpada nam int jakaś liczba. I teraz przeszukujemy całą tablicę potęg. Mamy jedenaście. I jeśli potęgi od i, czyli ta potęga z tablicy, jest równa liczbie, którą aktualnie rozpatruję, czyli ona wchodzi z pliku, no to zwróć mi return true, a w przeciwnym wypadku return false. Pozostaje mi jeszcze teraz sprawdzić. No i mamy wynik osiemnaście. Zaglądamy do arkusza. Jak widzicie, w arkuszu mamy tą samą odpowiedź, a zatem rozwiązaliśmy zadanie cztery kropka jeden. Zadanie cztery kropka dwa. Silnią liczby naturalnej k większej od zera nazywamy wartość iloczynu jeden, dwa do k i oznaczamy przez k wykrzyknik. Przyjmujemy, że zero silnia równa się jeden, zatem zero silnia jeden, jeden silnia jeden, dwa silnia dwa, trzy silnia sześć, cztery silnia dwadzieścia cztery. Dowolną liczbę naturalną możemy rozbić na cyfry, a następnie policzyć sumę silni jej cyfr. Na przykład dla liczby trzysta czterdzieści trzy mamy trzy silnia plus cztery silnia plus trzy silnia, a to nam da sześć plus dwadzieścia cztery plus sześć, czyli trzydzieści sześć.
Podaj w kolejności ich występowania w pliku liczby T X T wszystkie liczby, które są równe sumie silni swoich cyfr. W pliku przykład znajduje się jedna taka, to jest sto czterdzieści pięć, bo jeden silnia plus cztery silnia plus pięć silnia, no właśnie da nam sto czterdzieści pięć. I po raz kolejny, e, zadanie cztery dwa, oczywiście komentarz. No i jak słyszę słowo silnia, to od razu robię tą funkcję, w związku z czym zrobię ją teraz przed int mainem. Int silnia, wpada tam jakieś n. Na samym początku wynik jest równy jeden, bo zero silnia właśnie jest równe jeden, więc tak zostawiam. I teraz będziemy sobie w while'u, e, robić pętlę, czyli będziemy działać do momentu, aż n jest większe od zera. Nasz wynik będzie się stale powiększał, więc wynik będzie równy wynik razy n i n minus minus. Oczywiście zwracamy wynik, więc pod koniec dopisujemy return wynik. No ale niestety sama silnia to nie wszystko. Jak widzicie, mamy tutaj rozbijanie na y, cyfry, więc y, mój pomysł na to zadanie jest taki, aby rozbijać i od razu podnosić to do silni. A zatem przejdźmy do deva i za czym napiszę rozkład, e, właśnie z wykorzystaniem silni, no to zrobię sobie to samo co w, e, ostatnio, czyli pętla. I tutaj jeśli rozkład silni, tak będzie się nazywała moja funkcja, od danego elementu z pliku, czyli a od i jest równy temu elementowi a od i, tak jak mieliśmy tutaj w przykładzie sto czterdzieści pięć po rozkładzie jest równe sto czterdzieści pięć, prawda? Mimo że tutaj weźmiemy, podziałamy silnią. No i autor chce, żeby wypisać, w związku z czym jeżeli będzie to zgodne, no to wypisujemy ten a od i i end line. Żeby nam się nie wyświetliły wcześniejsze wyniki, wykomentuję. No i teraz pasuje napisać właśnie tą funkcję, którą widzimy, rozkład silni. Ona będzie zwracała nam, e, wartość integer, w związku z czym jest int rozkład. Tam wpada jedno coś z pliku, więc to będzie jakiś n. No i jak sobie przypominacie klasyczną funkcję na rozkład, int wynik jest równe zero, while n większe od zera, to tutaj w zasadzie jest wszystko to samo, tylko nasz wynik będzie przyjmował wartość wynik plus wywołanie silnia, więc pamiętajcie, żeby u góry była ta funkcja.
I tu będzie n procent dziesięć, no bo przy sto pięćdziesiąt trzy ta trójka właśnie wydobywamy przez n procent, ale to poddamy działaniu silni. Średnik. No i oczywiście zmniejszamy sobie nasze n, żeby się pętla mogła kiedyś skończyć, więc n dzielimy przez dziesięć i tutaj zwracamy sobie return wynik. No i pasuje nam teraz wyświetlić wyniki, zobaczyć. Oczywiście rozkład silni, a tu mamy rozkład, więc trzeba poprawić. No i wyświetlamy. Mamy cztery konkretne wartości. Jak widzicie, w arkuszu odpowiedzi mamy to samo, a zatem rozwiązaliśmy zadanie cztery kropka dwa poprawnie. Zadanie cztery kropka trzy. W pliku liczby znajdź najdłuższy ciąg liczb występujących kolejno po sobie i taki, że największy wspólny dzielnik ich wszystkich jest większy od jeden. Innymi słowy, istnieje taka liczba całkowita większa od jeden, która jest dzielnikiem każdej z tych liczb. Jako odpowiedź podać, podaj wartość pierwszej liczby w takim ciągu, długość ciągu oraz największą liczbę całkowitą, która jest dzielnikiem każdej liczby w tym ciągu. Czyli musimy trzy rzeczy podać. Pierwszy element tego ciągu, długość tego ciągu i e, liczbę całkowitą, która jest dzielnikiem. W pliku z danymi jest tylko jeden taki ciąg, no więc tutaj e, jest jakiś plusik. No i mamy, słuchajcie, uwaga, patrzymy zawsze na to, N W D z trzech argumentów to będzie nic innego jak N W D z funkcji zagnieżdżonej w środku i jeszcze jednego argumentu. I warto z tego skorzystać. Natomiast tu mamy przykłady, że jeżeli mamy taki ciąg, no to odpowiedzią jest cztery, ponieważ to jest pierwszy element tego ciągu. Długość też jest cztery, natomiast N W D wynosi dwa dla tych wszystkich wartości. Natomiast w tym mamy już też cztery, tylko że największy wspólny dzielnik to jest czternaście, a początek znajduje się w siedemdziesiątce. Przygotujemy sobie pole do działania, zadanie cztery kropka trzy. No i słyszeliśmy, że było N W D, w związku z czym ja tworzę tutaj funkcję N W D. Jak nie wiesz jeszcze, jak ją zrobić, to zaglądnij tutaj do filmu, właśnie Ci się otwiera. Ja już napisałem funkcję N W D, a zatem możemy przejść krok dalej i spróbować rozwiązać to zadanie. Od czego zaczniemy? No zaczniemy od tego, że musimy wykluczyć te N W D jeden, więc Jeżeli wzięlibyśmy sobie te dwa argumenty, no to widzimy, że jest jeden, prawda? W związku z czym w momencie, kiedy N W D z czegokolwiek będzie równe jeden, będziemy musieli to opuszczać, więc tutaj wykluczamy. Kolejna rzecz jest następująca. Korzystamy tutaj z tego zapisu, w związku z czym ja w pierwszym momencie obliczę N W D z dwóch pierwszych elementów i zacznę tworzyć pętlę od drugiego, tu jest indeks dwa, prawda, czyli notabene od trzeciego elementu. W zasadzie najłatwiejsze chyba będzie zliczanie długości ciągu, natomiast musimy jeszcze podać, gdzie jest początek, a zatem jeżeli to będzie właśnie ten ciąg, a widzimy, że w tym przypadku akurat jest, to będziemy musieli gdzieś zapamiętać właśnie ten indeks dwa i tutaj posłużę się flagą po prostu w momencie, kiedy ciąg będzie trwał, zablokuję możliwość nadpisywania tego indeksu, bo tu już jest trzy, jest cztery i jest pięć. Kolejną kwestią będzie też obliczenie maksymalnego N W D i zapisanie go do oddzielnej zmiennej, zatem też to uczynię. Przechodzimy zatem do napisania i tutaj będzie ta flaga, czyli bool flaga będzie mi potrzebna do zapamiętywania indeksu, więc na razie ją ustalę na zero, gdzie zero będzie oznaczało, że mogę coś wpisać i zapamiętać. Jak wpiszę i zapamiętam, ustawię sobie na jeden i wtedy nie będę mógł już nadpisywać tej zmiennej o informacji pozycji. Teraz wypiszę sobie zmienne, które mi są potrzebne. Int globalne N W D, czyli to całkowite, na razie na poziomie zero. Aktualne N W D. I ono od razu wystartuje mi jako N W D dwóch argumentów z tablicy, czyli zerowy, tak na sztywno, i pierwszy. Następnie ilość zliczanych elementów w ciągu. Jeżeli cokolwiek mi się tu uda zrobić, przejdę przez to, no to będę już miał trzy elementy. Czyli jeśli na przykład tu byłaby dwójka i tu byłaby czwórka i one będą większe od jedynki, no to w tym momencie już mam trzy, dlatego na początek ustalę sobie jako wartość dwa. Maksymalna ilość będzie mi potrzebna i ustalę sobie ją na początku jako zero. Pozycja, którą będę wyznaczał, na początek zero. Maksymalna pozycja też jako zero i maksymalne N W D. I teraz mogę przejść do pętli. No jak narysowałem, będę zaczynał od i równego dwa.
I mniejsze od n i plus plus. I tutaj klamerka, ponieważ będę miał dosyć sporo tych instrukcji. W pierwszej kolejności piszę sobie ten warunek, że N W D od aktualnego N W D i drugiego argumentu to jest a od i, że on musi być większy od jednego. Tak, widzicie to, że tutaj musi być większy od jednego. I teraz jeśli jest, to moja ilość jest powiększana o jeden. No i tutaj wchodzi do akcji ta flaga, jeśli ona jest różna od e, prawdy, czyli jest równa zero, no to wtedy mogę pamiętać tą pozycję. I w tym przypadku pozycja będzie równa i minus dwa. Dlaczego i minus dwa? No dlatego, że jeżeli e, to jest zgodne, to znaczy, że tu też nie było jedynki, prawda? I w tym drugim, czyli notabene w trzecim, w trzeciej komórce też nie było jedynki. Czyli mamy taką sytuację, no dejmy na to, mamy taką sytuację, jak teraz widzicie, że N W D z tych elementów żółtych nie jest równe jeden, a zatem pozycja teoretycznie tego ciągu jest minus dwa, czyli indeks będzie zapamiętywany zero. Żeby nie nadpisać przy następnej iteracji tej pozycji minus dwa, która będzie być może się przesuwało, robimy sobie flaga true, czyli blokujemy możliwość wpisywania. Teraz zabrać się za globalne N W D, które będzie równe N W D z aktualnego N W D i drugiego argumentu a od i, czyli to samo, co jest w ifie. No ale jeżeli komputer obliczy aktua-, globalne, no to żeby móc iść dalej, tak jak widzimy tu, musi sobie cały czas zmieniać aktualne. Akt N W D, czyli aktualne N W D, przyjmie wartość globalne N W D. Natomiast co się stanie w momencie, kiedy nie wejdziemy do tego ifa, czyli jesteśmy w sytuacji else? No tutaj, jeżeli natrafimy na coś jedynkowego, tak, tak jak widzimy tutaj, no to nasza flaga się opuszcza, czyli jest false. Może występować wtedy sytuacja taka, że trzeba coś znowu nadpisać, zapisać tą pozycję. Ilość resetujemy do teoretycznie dwóch, a aktualne N W D będzie teraz równe N W D od A i minus jeden i A od i. Czyli jeśli na początku startowałem od indeksu zero i jeden i jestem w drugim indeksie, bo widzimy tutaj dwójkę, to jeśli nie uda nam się yy, odpowiedzieć prawidłowo, to będą rozpatrywane teraz następujące komórki, czyli ta i ta, i wciągnięta w to będzie później kolejna. Czyli patrząc na ten przykład, yy, właśnie w tym momencie zerowy i pierwszy element zwraca N W D jeden, po wciągnięciu jeszcze w to czwórkę też zwraca jeden. W związku z czym jeżeli rozpatrzymy to, co mamy tu, czyli minus jeden i i, będzie to oznaczało, że kolejny, w kolejnej iteracji będziemy rozpatrywać tutaj tą sytuację, czyli mimo że mamy minus jeden, będziemy przechodzić o jeden do przodu. Następnie w kolejnej będziemy przechodzić tu. No ale widzimy, że tutaj już zaczyna to działać, jest większe od dwa, w związku z czym dalej będzie program pracował. Pozostaje jeszcze obliczyć te maksymalne elementy, w związku z czym jeszcze przed zakończeniem iteracji musimy otworzyć kolejnego ifa, w którym pytamy się, czy ilość, którą znaleźliśmy, jest większa od maksymalnej ilości. Jeśli jest, to przede wszystkim musimy zapamiętać tą maksymalną ilość to w, poprzez wpisanie to, co jest w zmiennej ilość. Ale jeżeli to jest maksymalne, to jeszcze maksymalna pozycja musi być zapamiętana, czyli spisujemy to, co jest tutaj, ta pozycja. I ostatni element, maksymalne N W D jako globalne N W D. Bo jak tego nie zmienimy i później pojawi się inne N W D mniejsze, no to po prostu ono zostanie zmienione, więc musimy mieć to max N W D też zapamiętane. Pasuje nam teraz to wypisać, w związku z czym pod tą pętlą wypisujemy. Tak będzie wyglądało wypisanie. No tutaj oczywiście wypisujemy max N W D, maksymalna ilość, natomiast przy pozycji będzie to indeks zapamiętywany, w związku z czym musimy dać A od tego konkretnego indeksu, aby zobaczyć, co tam się znajduje. No i tutaj jeszcze trzeba poprawić błędy. No w tym miejscu mamy ifa, ale to wszystko, co jest pod spodem, jest w tym ifie.
Więc tu mamy kolejnego tego ifa, który nam blokuje zapisywanie. Kolejne zmienne i else. Czas wyświetlić. Zobaczmy, jak jest w kluczu. Mamy tutaj wyniki. Teraz zaglądamy do klucza. Jak widzicie, wyniki są te same, a zatem rozwiązaliśmy prawidłowo zadanie cztery trzy i konsekwentnie całe zadanie czwarte. Jeśli ten odcinek był zrozumiały i merytoryczny, to zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia. Hej!